Witam wszystkich. Dzisiaj odcinek koparkowy, zdjęcie humusu. Lekcja ogólnie z, w tym temacie już była, więc wrzucę timelapsa, trochę pojeżdżę, popatrzcie sobie. Będzie trochę rozrywki.
Zapewne zastanawiacie się, co ja teraz robię, tak? Bo to nie jest standardowa robota. Pierwsza rzecz to działka wygląda jak poligon powojskowy. Chociaż na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale jest strasznie nierówna, tak jakby ktoś tu czołgiem jeździł. Złapanie jakiegoś poziomu na pierwszy rzut oka było yy, trudne. Wyrównałem pobocza, bo przecież tam można sobie nogi połamać. A druga sprawa, bardzo płytki humus, a pod spodem piach. Zbierając, zacząłem się już topić. Koła zaczęły się zapadać. I teraz stosuję taką technikę ściągania do tyłu. Chodzi o to, żeby, widzicie, tu po lewo przejechałem, to koła zaczęły się już zapadać w piach. I zaczniemy to wszystko mieszać. Żeby tego nie mieszać, nie robić tu takiego bajzlu, będziemy sobie to ściągać do tyłu.
Jak to mówią, do warunków trzeba dostosować technikę. O, pobocza mu tu zrównamy. Będą mieli jak chodzić, dojechać i tak dalej. A przy okazji yy, będą mieli tu równiutko, bez żadnych tam wertepów po zdjęciu humusu. Wyjątkowy piach jest pod spodem i koparka mi się tonie. Widzicie, jaki tu jest humus? Ile tu jest? piętnaście dwadzieścia centymetrów mniej, mniej więcej humusu to jest maks, tak?
Dobra, jeździmy dalej, trochę będziemy to równać, równać, aż zrównamy. Wracamy do timelapsa i heja. Witam wszystkich, dzisiaj odcinek koparkowy. Zdjęcie humusu. Prosta generalnie robota, tu jest teren taki, że humusu jest bardzo cienko, a pod spodem jest piasek, trafiają się kurzawy.
Więc yy, będzie prawdopodobnie technika taka, że ściągniemy z grubsza z góry ziemię, ten humus, i będziemy yy, równać dno, ściągając do tyłu taką techniką. Tu już taki jeden wykop zrobiłem, bo tu akurat mam do zrobienia dwa identyczne yy, wykopy pod budynki dwurodzinne. Przerzucam wam na, was na, na timelapsa i zapraszam do oglądania.
Jedno życie, a spraw tyle, ugryźć sam nie jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci zmianę. Zmniejszy trosk twych utarg dzienny, lekko, łatwo i przyjemnie. Zaufania godny zmiennik i na odwrót, i wzajemnie. Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radiotaksi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy. Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie podołasz zamówieniu, to załatwi je twój zmiennik. Prawidłowy luz ma człowiek, choć doń części brak zamiennych. Twoje koło zapasowe to kochany, wierny zmiennik. Te zakręty skrzyżowania dobrze znamy. Pamiętamy, szanujemy swe wspomnienia. Radiotaksi, proszę czekać, zaczekamy w atmosferze wzajemnego zrozumienia. Jak na koła samochodu nawijamy życia wstęgę. Gaz do dechy i do przodu ze zmiennikiem ręka w rękę.
Serpentyny i pobocza wyczuwamy. Raz na ziemi, raz pod ziemią drogi kręte. Radiotaksi, proszę czekać, zaczekamy. Coś być musi, coś być musi do cholery za zakrętem. Jedno życie, a spraw tyle, ugryźć sam nie jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci zmianę. Zmniejszy trosk twych utarg dzienny, lekko, łatwo i przyjemnie. Zaufania godny zmiennik i na odwrót, i wzajemnie. Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radiotaksi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy. Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie podołasz zamówieniu, to załatwi je twój zmiennik. Prawidłowy luz ma człowiek, choć doń części brak zamiennych. Twoje koło zapasowe to kochany, wierny zmiennik. Te zakręty skrzyżowania dobrze znamy. Pamiętamy, szanujemy swe wspomnienia. Radiotaksi, proszę czekać, zaczekamy w atmosferze wzajemnego zrozumienia. Jak na koła samochodu nawijamy życia wstęgę. Gaz do dechy i do przodu ze zmiennym.
Tak jak widzieliście, trochę tutaj powalczyłem. Byłem sto procent przekonany, że tu wjadę w jakiś piasek. A tu sto metrów dalej od tej działki, co robiłem wcześniej, gdzie tonąłem w piasku, tam kurzawa i tak dalej. Uciekała mi koparka. Generalnie piasek, tak? sto metrów dalej mamy już glinę.
Ciężko tu przebić się, bardzo twardo. I tak jak yy, mogę powiedzieć tutaj, można się przejechać na tym, że człowiek działkę w działkę będzie robił, nastawi się na to, że, że jest tam yy, piasek czy, tak, czy coś innego. Wjeżdżamy, a tu glina, tak? Glinę też tu muszę troszeczkę podrównać i tyle. Generalnie technika ta sama. Ściągam sobie te nierówności. No i kamienie, tu straszne kamienie są. No i boki działki równam, bo tutaj jest jakiś był, nie wiem co to było, jeździli ciągnikami czy czym. No tak jak po czołgu normalnie, takie kolejny, takie kolejny tutaj na środku działki, yy, że szok. No i tu możemy sobie trochę ściągnąć do tyłu, trochę popchnąć do przodu i wyrównać te wszystkie nierówności. Glina ma to do siebie, że potrafi się łyżka wcinać w glinę i takie później wyrywa takie zęby. Ciężko nad tym zapanować, bo yy, łyżka siada na oponach. Nawet jeżeli więcej dopompujecie, to i tak trochę siada i robi takie zęby. Ale to taką techniką równania, tak jak widzieliście. Popchniemy trochę, trochę pociągniemy, trochę pociągniemy, trochę popchniemy. To się zrówna. I tak będą fundamenty kopać, to wszystko wyrówna. Opuszczamy łyżkę, dorównujemy. Będziemy czuć, jak ona tam ciągnie. No i wyrywa się kamień.
Zaraz to przejedziemy, trochę zarównamy. Generalnie już do głębokości doszliśmy. Tu jest głębiej niż na tej działce poprzedniej. Tam było cienko. Przełączam na timelapse, ale oglądajcie dalej.
Nikiem ręka w rękę. Serpentyny i pobocza wyczuwamy. Raz na ziemi, raz pod ziemią drogi kręte. Radiotaksi, proszę czekać, zaczekamy. Coś być musi, coś być musi do cholery za zakrętem. Jedno życie, a spraw tyle, ugryźć sam nie jesteś w stanie. Któż zastąpi cię na chwilę?
No, powoli kończę. Mniej więcej tak to wygląda. Pościągane wszystko. Jeszcze troszeczkę podrównam. Nie będę się nad tym za dużo znęcał, bo to chodzi o to, żeby tu ściągnąć tylko humus. Też trzeba pamiętać o tym, że tu będą tu murować i tak dalej, żeby im tu za dużych dołów nie zostawić. I wokół budo-, wokół wykopu też, no bo to, tak jak mówiłem na początku, tutaj ta działka jakaś taka nierówna. Tak jakby ktoś tu czołgiem po tej działce jeździł. Za, zarównam, zarównam. Trochę jeszcze tutaj pogładzę to z jednej, z drugiej strony, żeby łatwiej było pracownikom tutaj z tym budowlańcom walczyć z tym. I tyle. Panowie będą prawdopodobnie kopać ręcznie. Pracownicy z Ukrainy. Się nie kalkuluje koparki nawet do kopania wynajmować.
Na dzisiaj kończymy. Zrobię na powrocie Street View z przejazdu i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.